Hejka kochani, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj kupimy sobie konia. Ja kupię sobie Mustanga i Ania kupi sobie Mustanga.
Jej.
Miała się przywitać.
A siema.
Dobra. Ja kupuję właśnie Mustanga, bo stwierdziłam, że Apalosa będzie jeszcze bazar na Apalosę i w ogóle, a na, a na tego Mustanga no już nie będzie. Ale zanim jeszcze sobie przejdziemy do kupowania, to chciałabym zachęcić was do subskrybowania, bo jeśli jeszcze dziś wbijemy dziewięćset pięćdziesiąt subskrypcji, to jeszcze dziś wstawię specjal, więc zachęcam was. A pa, y, właśnie Ania wróciła dopiero teraz z zakupów, bo ona kupiła właśnie, ona miała tysiąc dwieście starcoinsów, tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć i kupiła sobie Apalosy na bazarze i teraz kupi sobie jeszcze Mustanga, bo będą usuwane drugiego września. Dobra, to przechodzimy.
No w końcu powiedziałam o Apalosie, nie?
Dobra, idziemy kupować.
Dobra, nieważne.
E, ja kupuję, ja kupuję tego siwego, a Ania kupuje tego, tego Taranta. Dosłownie tak fajnie wyglądają dwa.
On jest cudny, on jest cudny, on ma ten, jest w kropki, on wygląda jak kropka, jest piękny.
No ale on ma taki różowy pysk i wygląda przez to jak świnia, więc ja go nie kupię.
Ty jesteś świnią, nie? Dobra, nieważne.
E, dobra, mój Mustang nazywa się By Spirit, a tego nazywam Pingwin. Wzięłam imię od Aniuśki, tej, z którą właśnie teraz nagrywam odcinek. Będzie to nieśmiertelny ogier, bo w końcu jest dziki i będzie nazywał się Pingwin.
No wiadomo.
Ping...
Mój, ba mój Batman.
Jak, jak, Ping...
I
Ej, nie może mi wyszukać.
nie, po angielsku. Po angielsku, Jezus!
Powiedz... No to mi powiedz, jak to wpisać. Pandoria, o jakie fajne imię.
Jezu, Jezus Maria. Penguin, penguin.
P, E... O jest, mam, mam penguin, o Jezus.
Wiadomo, wiadomo.
Pingwin.
Cudny, nie? Cudna, cudna nazwa, no. Cudna nazwa.
Mm.
Um, dobra, ba Batman.
Pingwin.
Ale szaleję dzisiaj.
No. Dobra, kochani, cicho bądź, bo kupujemy. E, czekaj, musimy ściągnąć sprzęty, bo musimy na nie wsiąść.
Dobra. Nieśmiertelny ogier. Jak, jak, jaka to będzie ten twoja płeć? Co to będzie?
U mnie to będzie ogier, bo w końcu jak Mustangi są dzikie, to nie może być wałachem.
No właśnie, to ja też biorę ogiera, nie?
Ściągnęłaś sprzęt z konia?
Nieśmiertelnego.
Ja ściągnęłam już sprzęt.
A ty kupiłaś już tego Mustanga?
Ściągnęłam sprzęt, żeby kupić, bo wsiadamy od razu.
Ale mój nie może tego nosić, bo ja mam ten.
No to trudno, przebierzesz się na mistrzostwach Srebrnej Polany. Ściągaj ten sprzęt.
Żartujesz sobie?
Dobra, Jezu.
Nie, to nie, wsiądziesz na oklep.
Dobra, trudno.
E, dobra, kupujemy.
No to
E, nieśmiertelny ogier, pingwino, pingwin, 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 pingwin.
Batman.
E, Ania, powiedz, co wybierasz swojemu koniu, jak go nazywasz?
E, Batman będzie to ogierek nieśmiertelny.
Batman, ogier nieśmier- nieśmiertelny, a u mnie jest nieśmiertelny ogier pingwin. Dobra, czy chcesz kupić, na pewno chcesz kupić tego konia? Tak.
Tak.
Kliknęłam, kurde, kliknęłam.
O Jezu, ja też.
Dosiądź teraz.
Ale cudny jest, Boże. No to się teraz niestety.
Hi! Ej, ład.
Wiem, Jezu, jaka ja jestem biedna. Jaka ja jestem biedna, okej?
E, mu, e, sto pięćdziesiąt trzy Starcoins, się odzywaj.
czterysta dziewięćdziesiąt dwa.
Ej, ale on fajnie wygląda w tym zielonym.
Ale cudny. No, mm, no może być.
No kurde, nie mogę kliknąć na podkowy, żeby mieć. Nie na podkowy, tylko na kokardkę. Kurde, no nie mogę ubrać kokardki.
Ej, ale ogólnie mam, mam czterysta dziewięćdziesiąt dwa Starcoinsy i w sumie kusi mnie, żeby kupić jeszcze jednego Mustanga.
No to kupuj.
Nie no. No ale szczerze, nie wiem, jaką maść wybrać w sumie.
A jaka ci się podoba jeszcze z tych w zasadzie?
Szczerze, żadna.
Kara jest jeszcze ładna.
Nie no. No ale ja mam dużo karych koni już drugiej generacji i po co mi kolejny?
Ej, ale ile ty masz dokładnie Starcoins?
czterysta dziewięćdziesiąt dwa.
Aha, no to cię nie stać już na konia na bazarze.
No ale stać mnie, stać mnie na konia na bazarze jeszcze jednego.
To może kup sobie Apaluskę jeszcze.
No nie, ja wolę Mustanga sobie kupić, bo Apollosa to zawsze mogę kupić, a Mustangi to nie. Dobra, nieważne.
No to kup. Dobra, to my wam dziękujemy za odcinek i do następnego.
Elo.
Trzymajcie się.